Chcę Ci powiedzieć, że kiedyś byłem w tym najgorszy, niemal z najgorszych. Może to jest lekka hiperbola, ale moi drodzy, pamiętam, kiedy ja wystartowałem w network marketingu. Mieszkałem wtedy w Stanach Zjednoczonych, byłem tam emigrantem i kiedy zaczęliśmy w 2000 nawet już 8 i 9 roku na pre-launchu robić webinary, a kiedy zaczęliśmy robić webinary na Polskę z firmą, którą współpracowałem wtedy, mieszkałem w Stanach i robiliśmy webinary na Polskę, a wprowadzając tą firmę do Polski jeszcze bez produktów, to pamiętam, kiedy ludzie mówili, czy Piotr Mosio będzie prowadził webinar, czy pan Andrzej, bo jeśli Piotr Mosio, to nie zapraszamy gości. Bo on tak beznadziejnie mówi, że mógłby być hydraulikiem, a nie networkerem. No i ja sobie wtedy myślałem, mówię, no ja akurat pracuję na budowie, więc <laughs> akurat jestem construction, pracuję na construction, buduję domy, bo budowałem domy w Stanach, ponieważ kiedy skończyłem w Polsce uczelnię wyższą pedagogikę resocjalizacyjną i sądową, wziąłem swój dyplom i wyleciałem do Stanów Zjednoczonych, gdzie, tak jak wielokrotnie mówiłem, nikt nie dał mi pracy na giełdzie nowojorskiej. Moi drodzy, dysleksja, dysgrafia, mnóstwo innych dysfunkcji. Jest pewnie x osób, które posiada całą listę moich po prostu dysfunkcji. Tak, od czasu do czasu chcę mi w taki czy inny sposób o tym przypominać, a z wielu różnych powodów. I moi drodzy, ja kiedyś byłem jednym z najgorszych networkerów, z najgorszych speakerów, moi drodzy, w Polsce w branży network marketingu. Jeżeli mi nie wierzysz, to odpal sobie moje filmy z 2010 roku, gdzie powstał mój kanał na YouTubie. I moi drodzy, nawet ludzie z mojego zespołu wrzucali właśnie po prostu moje filmy z 2010 roku. I mówię, zobacz, to jest ten sam gość. A jaka była różnica? Poza tym, moi drodzy, że bardzo dużo robiłem spotkań i prezentacji, to kiedyś kupiłem, moi drodzy, szkolenie Trenuj Trenerów u Harva Ekera, potem Making the Stage u Harva Ekera, potem przeszedłem jeszcze 15 innych szkoleń z wystąpień publicznych, z wystąpień biznesowych. I moi drodzy, wprowadziłem tą umiejętność na kolejny poziom. Obróciłem to tak, że moi drodzy, moją słabość, moją wielką słabość, moi drodzy, przekułem w moją silną stronę, ponieważ dzisiaj przeprowadziliśmy ponad 50 edycji ProSpeakera i na dzień dzisiejszy jest to moja silna strona. Czy jestem mówcą idealnym niczym profesor Bralczyk, czy Tomasz Kammel, czy wybitna postać na przykład po prostu pana Prokopa, z którą niejednokrotnie dzieliłem scenę i z Tomaszem Kammelem, i z Prokopem, a moi drodzy, wybitne postacie. Jaka jest różnica między tym, co my robimy na szkoleniu ProSpeaker, a ci wybitni mówcy? A moi drodzy, jest wielu mówców, którzy przepięknie mówi, którzy mają przepiękną składnię, mowę, Urodzeni naturszczycy albo urodzeni mówcy, gdzie jest ta barwa, dźwięk, to wszystko jest po prostu absolutnie perfekt. Różnica między tym, czego my uczymy, jest taka, że na koniec tego formatu i szablonu, który my uczymy na ProSpeakerze, ludzie niekoniecznie biją ci brawo i dostaniesz standing ovation, tylko ludzie wstają, wyciągają swoją kartę i biegną, żeby kupić twój kurs, kupić twoje szkolenie, a ponieważ chcą się nauczyć tego, co ty w tym momencie już umiesz. A nie wiem, czy to są twoje cele, żeby być trenerem, speakerem, mówcą, liderem, dobrym networkerem, ale ja chcę ci powiedzieć, że u mnie ja obróciłem swoją bardzo słabą stronę, czyli wystąpienia publiczne, mówienie do ludzi, obróciłem to w dosyć silną moją stronę i uczę tego wraz, moi drodzy, z kilkoma top of the top trenerami, z wieloletnim, nawet 20-letnim doświadczeniem na szkoleniu ProSpeaker. To jest, moi drodzy, 10, 11, 12, 13 lipiec w Zakopanem. Piękny widok na góry, moi drodzy, ProSpeaker i tam przekuwamy słabe strony, strach, tremę, ograniczenia, limity w bardzo silne strony i w super power speech, żebyś ty mógł występować tak, jak zobaczysz jedno z moich wystąpień, gdzie byłem już po kilku szkoleniach z wystąpień publicznych. Every master was disaster. Każdy mistrz był kiedyś katastrofą na samym początku. Więc być może pora dla ciebie, żeby przemawiać i zarabiać, żeby obrócić swoje słabe strony w silne strony i żeby mieć speeche, które ci płacą. Zobacz speech i resztę info. Do zobaczenia. Cześć.